Rybnicki szpital z kolejnymi problemami. Tym razem zawieszony został oddział neonatologiczny oraz wstrzymane zostały porody. Powód ten sam co zwykle, brak wystarczającej liczby lekarzy. Ciężarne kobiety muszą teraz szukać pomocy w sąsiednich placówkach.
Jestem na grupie, e, gdzie mamy mają z tym duży problem, bo nie jedna zdecydowała się rodzić i teraz e, nagle został zawieszony.
Jest sytuacja, kiedy trzeba szybko udać się do szpitala i kiedy jest on oddalony, czy do Katowic, czy do Rudy Śląskiej, no to wiadomo, że można nie zdążyć, prawda? Więc jest to niebezpieczna sytuacja, że jest szpital zamknięty w Rybniku.
Jeżeli do czegoś takiego doszło, że ten oddział jest zamknięty czy nieczynny, o czym nie wiem, no to naprawdę jest to strata ogromna dla kobiet, które są, które są no przed, przed porodem, tak? Są, są w ciąży i tu miałyby w naszym szpitalu zapewnioną fantastyczną, fantastyczną opiekę.
Od momentu rezygnacji przez ówczesną ordynator oddziału w czerwcu tego roku rybnicki szpital szukał nowego ordynatora. Jak jednak podkreśla dyrekcja, lekarzy tej specjalizacji jest na rynku pracy niewielu.
Została podjęta w trosce o bezpieczeństwo noworodków. To skutkuje tym, że w ramach oddziału ginekologicznego wstrzymaliśmy również pracę bloku porodowego. Obecnie podjęliśmy taką decyzję na okres dwóch miesięcy, ponieważ cały czas rozmawiamy z lekarzami neonatologami. Okres urlopowy jakby nam tutaj nie pomaga, bo, bo wiele osób jest nieobecnych, ale rozmowy trwają i mam nadzieję i liczę na to, że zakończą się pozytywnie.
Przyszłe mamy szukają teraz możliwości porodu w okolicznych szpitalach, między innymi w Wodzisławiu, Gliwicach czy Knurowie. Tylko z tą ostatnią placówką już dzisiaj skontaktowało się kilka pacjentek szukających dla siebie miejsca.
Pacjentki z Rybnika bardzo są zaniepokojone faktem, że został ich oddział zamknięty, dlatego te, które są w ciąży, próbują zorganizować sobie bezpieczny przyjazd do szpitala. Wiele pacjentek dzwoni, co u nas jest potrzebne, co mają przywieźć, czy jest możliwość porodów rodzinnych, czy mają możliwość skorzystania z komercyjnej sali, jakie mamy udogodnienia na porodówce.
Brak lekarzy to nie jedyny problem oddziału neonatologicznego rybnickiego szpitala. Remont, na który szpital pozyskał prawie osiem milionów złotych z budżetu miasta, stoi pod znakiem zapytania. W przetargu na prace budowlane nie zgłosiła się żadna firma. Oddział będzie zamknięty co najmniej do końca września.
Spalone żarówki czy niewielkie wycieki płynów eksploatacyjnych to najmniej znaczące usterki, z jakimi mierzą się na co dzień diagności w stacjach kontroli pojazdów.
Uszkodzone, skorodowane ze względu na starość przewody hamulcowe. Mamy tu idealny przykład, jak potrzebne są badania techniczne w Polsce.
Jednak ich forma, jak i cena są praktycznie niezmienne od dwa tysiące czwartego roku. Między innymi w związku z tym Ministerstwo Infrastruktury zaprezentowało we wtorek projekt nowej ustawy, która może zmienić podejście do badań nie tylko kierowców, ale i samych diagnostów.
Czasami są w stanie takim agonalnym, co też się dziwimy, jak samochód ma w ogóle przegląd rejestracyjny. Tak? Natomiast tutaj można by było rozmawiać na temat uczciwości stacji diagnostycznych. Ludzie oszczędzają. Oszczędzają na własnym zdrowiu, na własnym życiu.
Uczciwość ma weryfikować między innymi obowiązek fotografowania pojazdów przez diagnostów w trakcie prowadzonego badania.
Musimy my przez pięć lat to przechować. Który producent jakiegokolwiek nośnika pamięci zagwarantuje, że przez pięć lat ten nośnik się nie uszkodzi? Musimy kupić dodatkowe aparaty. Na stacji podstawowej kontroli pojazdów są one wymagane w takiej formie. Na okręgowej już dokonujemy różnych zmian konstrukcyjnych, więc musimy je mieć. To jest, to są kolejne koszta.
Który projekt nowej ustawy mnoży wobec przedsiębiorców, nie gwarantując jednocześnie podniesienia obowiązujących kwot za badania. Te są niezmienne od kilkunastu lat. Według diagnostów podwyżki są niezbędne.
My jako firma moglibyśmy wtedy bardziej zainwestować w tych diagnostów, tak? W sprzęt, w nowszy sprzęt, w remont stacji, no cokolwiek, co się wiąże z nowościami, tak? A my jesteśmy w tej chwili zmuszeni do tego, żeby, żeby to ciągnąć no tak, jak jest w tej chwili.
Według projektu ustawy jedyne, na czym mogliby dodatkowo zarobić diagności, to kary nakładane na kierowców ze względu na przyjazd na badanie techniczne trzydzieści dni po wyznaczonym terminie, bo wtedy trzeba będzie zapłacić podwójnie. W przypadku samochodów osobowych sto dziewięćdziesiąt osiem zamiast dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych.
Znaczy bardziej bym chciał przemówić chyba do ludzi niż ich karać, bo to chyba ktoś po prostu próbuje zbierać pieniądze bardziej. Ale chyba tylko efekt pokaże, znaczy czas pokaże, jakie, jakie będą tego efekty.
No jak tyle trzeba płacić, no to wie pan, no to inflacja, wszystko, no to co, cóż można sądzić?
Na razie nie wiadomo, kiedy i czy w ogóle nowe przepisy dotyczące badań technicznych samochodów wejdą w życie. Rządowym projektem ustawy zajmie się teraz Sejm. Kiedyś dzielnica Hugo w Siemianowicach Śląskich, w której znajdowała się Huta Jedność, tętniła życiem.
Ja jako dziecko tu już mieszkałam, także tu był Dom Kultury, Huty Jedność, nie? No ładnie było, no.
Było więcej zadbane było, teraz nie.
Więc jak to wygląda?
Teraz może się to zmienić, bo dziś prywatna firma i władze miasta podpisali list intencyjny w sprawie stworzenia w tym miejscu walcowni opartej o najnowsze dostępne technologie.
To są na przykład dużo niższe zużycia nośników energii, i gaz, i energia elektryczna. Mówimy tutaj o niższym zużyciu niż podobnych walcowni, najnowocześniejszych w Europie, o trzydzieści do czterdziestu procent. Wiadomo, jakie to ma przełożenie również na emisję C O dwa i uciążliwość dla środowiska.
Wraz z walcownią ma powstać około stu osiemdziesięciu nowych miejsc pracy. Jednak jak mówią członkowie zarządu firmy, nie będą one dostępne dla wszystkich.
Ta nowoczesność tej walcowni wymusza, że pracowników, których będziemy poszukiwali, muszą być bardzo wysoko wykwalifikowani.
Według urzędników na planowanej od dwa tysiące osiemnastego roku inwestycji może skorzystać wielu mieszkańców miasta, również tych z dzielnicy Hugo, których rodzice czy dziadkowie pracowali w Hucie Jedność.
Zawsze jak powstaje tak potężne przedsiębiorstwo, tak potężny biznes, e, gdzie inwestycja, można powiedzieć, opiewa prawie na pół miliarda złotych, to zawsze wokół tego budują się mniejsze przedsiębiorstwa, e, patrz, e, podwykonawcy, którzy kooperują, współpracują z, z tak dużym przedsiębiorcą.
Jeśli założenia listu intencyjnego zostaną zamienione w oficjalną inwestycję, to rozpoczęcia prac budowlanych można się spodziewać w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Lasy na terenie województwa śląskiego w czołówce najbardziej zagrożonych pożarami. Jeszcze wczoraj w okolicach Częstochowy wydane było ostrzeżenie o najwyższym stopniu zagrożenia, co spowodowane było głównie wysokimi temperaturami. Trochę deszczu przyczyniło się do poprawy sytuacji, jednak w regionie wciąż ryzyko jest wyjątkowo wysokie.
Na terenie dawnego województwa częstochowskiego, czyli ta północna nasza część, mamy pierwszy stopień zagrożenia pożarowego i teren Opolszczyzny również jedynka i wilgotności ścioły w granicach szesnastu do dwudziestu procent. Co wpływa na zagrożenie pożarowe? Na zagrożenie pożarowe przede wszystkim wpływa pogoda, taką jaką mamy każdego dnia, czyli opady, temperatura i wilgotność ścioły. A wilgotność ścioły, no więc zależy od opadów.
W tym roku susza jest wyjątkowo dotkliwa, o czym mówią statystyki pożarowe. Od początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, licząc tak naprawdę od marca, Wojewódzka Straż Pożarna odnotowała blisko dwieście trzydzieści pożarów lasów w naszym regionie. Najtrudniejszy poza marcem był również maj, kiedy to podłoże było wyjątkowo suche.
To są pożary przede wszystkim ściółki i poszycia leśnego, czasami oczywiście również drzew w lesie. Najwięcej tego typu interwencji odnotowujemy w powiacie częstochowskim, tarnogórskim, kłobuckim i zawierciańskim. W sumie powierzchnia pożaru, powierzchnia wszystkich tych pożarów to sto siedemdziesiąt Hektarów i w działaniach brało udział już ponad osiemset zastępów zarówno Państwowej Straży Pożarnej, jak i Ochotniczych Straży Pożarnych.
Do największego z pożarów w tym roku doszło w maju w okolicach Świerklańca, gdzie spłonęło aż ponad pięćdziesiąt hektarów lasu. Jak przyznają specjaliści z Lasów Państwowych, do ponad dziewięćdziesięciu procent zapruszeń ognia dochodzi wskutek działalności człowieka. Najczęściej to rzucony niedopałek papierosa, rozpalanie ogniska w lesie w miejscu niedozwolonym, a nierzadko też podpalenie. Według zapowiedzi I M G W w najbliższym tygodniu znów można spodziewać się temperatur dochodzących do trzydziestu stopni Celsjusza. W ostatni etap weszły prace nad rzeźbą profesora Zbigniewa Religi, która od prawie półtora roku powstaje w pracowni zabrzeńskiego artysty Krzysztofa Nicza. Monument zasłużonego dla polskiej kardiochirurgii specjalisty odbiegać będzie od pomnika w klasycznym rozumieniu. Odlana z brązu podobizna Religi, jak przyznaje jej twórca, to trudne dzieło zarówno pod względem koncepcji, jak i samej realizacji.
Tu wszedłem w tak zwany elektrokardiogram i pewien rytm. W tym elektrokardiogramie pokazuję również, przedstawiam również nie tylko lekarza, ale bym tak powiedział ogólnie człowieka. Każdy z nas ma taki elektrokardiogram, czyli sukcesy, upadki, wzloty i tak dalej. Taki był, takie było moje zamierzenie.
A odsłonięcie prawie siedmiometrowego dzieła ma oficjalnie nastąpić w drugiej połowie września, kiedy Zabrze będzie świętować setną rocznicę nadania praw miejskich. Rzeźba stanie na skwerze, który jeszcze jest w trakcie przygotowań na skrzyżowaniu ulicy Religii i Wolności. Wykonawca rzeźby na potrzeby konkursu stworzył aż szesnaście jej projektów, jednak to ten z elektrokardiogramem na wszystkich zrobił największe wrażenie.
Profesor Religa to postać, która wpłynęła na zmianę charakteru naszego miasta. Myślę, że działania pana profesora Religi spowodowały, przestawiły miasto na trochę inne, na trochę inne tory. Miasto Zabrze dzisiaj to miasto medycyny, miasto nauki, miasto nowoczesnych technologii.
Dlatego to władze miasta wyszły z inicjatywą stworzenia pomnika. Bliscy profesora Religi uważają, że to świetny pomysł.
Pierwszy raz jak zobaczyłem głowę wyrzeźbioną przez pana profesora Nitscha, głowę Zbigniewa Religi, u niego w, w atelier, to zdumiała mnie ona do tego stopnia, że go poprosiłem, żeby nam obu zrobił zdjęcie. Bo taki byłem zdziwiony, że, że tak to, tak to potrafił oddać bardzo realistycznie.
W gliwickich zakładach urządzeń technicznych trwa teraz łączenie w całość poszczególnych elementów pomnika Zbigniewa Religi. Następnie postać honorowego obywatela Zabrza zostanie doszlifowana przez samego rzeźbiarza. Ciekawostką jest, że elementy elektrokardiogramu będą zdobione dwudziestoczterokaratowym złotem.